Tam po raz pierwszy spotkałam się z głęboką patologią. Po 3 miesiącach stanęłam na nogi. Wynajęłam mieszkanie i podjęłam pracę. On przyjeżdżał do córki i systematycznie przesuwał granice, aż zgodziłam się wrócić do niego dla dobra dziecka, żeby miało całą rodzinę. Kiedy miesiąc miodowy się skończył, wszystko wróciło. I tak w kółko, rozstania i powroty, próby podjęcia pracy. A kiedy sobie radziłam, to on nie radził sobie z tym i robił wszystko w białych rękawiczkach, żebym zrezygnowała z pracy, żebym była zależna od niego. Na co dzień słyszałam, że bez niego nie będę miała na chleb. Co ze mnie za matka, która zostawia dziecko, żeby iść do pracy? I tym podobne. I tak dalej. Po 10 latach pojawiło się drugie dziecko. Wkrótce kupiliśmy dom i wtedy nabrał już pewności, że nie odejdę.